Dzień dobry, dzisiaj jest poniedziałek i my idziemy teraz na śniadanko. A pójdziemy w planach iść na basen, gdzie są sztuczne fale. No, ubieraj sandały. Hej. My idziemy sobie troszkę teraz pospacerować, bo się znowu najedliśmy.
Nie wiem, jakiegoś nazwiska, jakiegoś sportowca.
Chłopaki robią żabki. I sobie wzięłam pina coladę.
Dalej się na tym połóż. Głowę tu, głowę. Czekaj,
Idziemy, no Łaśko, chodź.
na myślę, takie liście przydały u nas do szałasu na dach, nie?
Tak, muszę sobie wziąć. Dziękuję bardzo. O. Pip, pip, pip. Guten Appetit. Dobra pizza, Noa? Sobie Noa wziął pizzę.
No to jest cwaniak.
I rundę zwei. Chłopaki są już w nastroju świątecznym. Śpiewają piosenki świąteczne. A my sobie troszkę dzisiaj spacerujemy po ośrodku. No i właśnie tutaj są jeszcze, zobacz, jakieś te autka dla dzieci, samochodziki, jakieś gry. A tak daleko to tu my jeszcze nie byliśmy. Nie wiem dlaczego właśnie.
Ja ty. Tam zapoznałem fajne dziewczyny na dyskotekach zawsze.
No. A tylko taka fajne dziewczyny są zawsze. Się chłopaki bawią, tańczą. Muzyka jest bardzo fajna.
Tam się pięknie mieni Turcja za morzem. Opa, opa! Birthday to you. Ej, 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 ej.
Zdjęcia po co?
Co? Tak, muszę teraz myć zęby. Troszkę jeszcze wywietrzymy. Mogę czekać. 5 Minuten.
There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit out of your luck. Don't make me tell you again.